Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was Oskar P S cztery. Zapraszam na kolejny odcinek naszej serii zatytułowanej Random Ranked z Rocket League. Moi drodzy, odcinek dziewiąty lub dziesiąty, już nie pamiętam, także... Także co? Myślę, że możemy zaczynać. Zapraszam. Dobra, moi drodzy, już jesteśmy. Wylosowały nam się jedyneczki. Niby weteran, ale... No zobaczymy. Zobaczymy. Chyba mnie poznał, chyba mnie poznał. Nie wiem, może z nim grałem, ale nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czy z nim grałem, czy nie. Zaraz zobaczymy. Ups. A cię zmyliłem, kolego. Ups. O cię panie, pomyliłem się, ale on też. Nie trafił na pustą bramkę. Dobra, no to co? No to bez zbędnego przedłużania. Wykorzystujemy tą sytuację. Nie tak, kurczę, nie wiem, nie wiem co ja robię teraz. Masakra, chciałem air dribla walnąć. A się nie udało jak zwykle. Dawaj. Nie wierzę. Dobra, ale nie doleci do tego, także... O shit. Doleciał. Dobra. Ups. No średnio. Średnio teraz to wyszło, ale ładna obrona przynajmniej wyszła. Aha. Chciałbyś. Jeszcze dzisiaj zobaczycie na kanale e, ogłoszenie. Odcinek informacyjny dotyczący turnieju w Rocketa. Także śledźcie kanał. Nie wiem jeszcze kiedy to będę wrzucał, tego Random Rankeda. Nagrywam to o godzinie, za chwilę będzie piętnasta. Bo wcześniej nie miałem czasu, znaczy no niby miałem czas, ale grałem. Grałem Rankedy z ludźmi różnymi, także za bardzo kiedy wrzucić, kiedy nagrać Random Rankeda nie miałem. Znaczy no w sumie mogłem nagrać z ludźmi, ale wolałem sam. A nuż się właśnie trafią jedynki, bo włączyłem wszystkie playlisty.
Także zobaczymy, jak to będzie teraz. Co? Nie wiem czasem, czy to nie jest smerf. Bo tak trochę na weterana mi to nie wygląda. Kurczę, źle, pomyliłem się. Dwie minuty w takim razie mamy. Bomben, Bombenleger. Co? O co chodzi? Bombenleger jakiś. Nie ma boosta, kolego. Mój boost. Co zrobisz? Dobra, biorę to. Mam nadzieję, że go okiwam tym razem. No nie popisał się teraz. O cię panie. Nie ma. No problem. No ładnie sobie to nawet przyjąłem. Chciałbym sobie to zobaczyć. Ładnie to przyjąłem. Jedź po boosta, a ja sobie wezmę twojego. Wyprzedził mnie. Ups. Coś ci nie wyszło. Dobra, ja to puszczam, żeby się tam pobawił z tą piłką, a... Ajajaj, nie trafiłem czysto. Znowu nie trafiłem czysto. Znaczy, może trafiłem czysto, ale po prostu w niego. Wow, ten dribbling. Cyk. G G. G G. Invite you. No way. Nie no, nie, nie biorę go do drużyny, bo teraz nie mam czasu, jeszcze muszę informacyjny odcinek nagrać o tym turnieju. Zobaczymy. No dawaj, o shit. Prawie. Podtrzymamy jeszcze w powietrzu. Ups. Nie tak chciałem. <laughs> Poland. Well played. G G W P. O, awans, dywizja trzecia. Dobra, moi drodzy, w takim razie dzięki serdecznie za oglądanie tego odcinka. Ładny save był, przynajmniej mieliście co oglądać, także dzięki jeszcze raz serdeczne. Za chwilę odcinek z ogłoszeniami. Trzymajcie się, na razie i cześć.